Marcin Szewczuk, firma aluplast. Na tegorocznym kongresie mamy okazję rozpocząć świętowanie naszego jubileuszu trzydziestolecia funkcjonowania firmy aluplast w Polsce. Bardzo się cieszymy, że te trzydzieści lat to czas dużego wzrostu, ale przede wszystkim budowania relacji i tego, że jesteśmy z naszymi partnerami od prawie trzydziestu lat. Najważniejszą lekcją z tych trzydziestu lat naszego funkcjonowania w Polsce jest to, że musimy być blisko rynku i praktycznie rok w rok dostarczać klientom argumentów do tego, by skutecznie móc konkurować na tym rynku. W kolejne dekady wchodzimy z bardzo ambitnymi wyzwaniami, jakim na pewno jest wejście w nowy zupełnie dla nas segment rynku, czyli produkcję systemów aluminiowych. Po sukcesie wprowadzenia nowej platformy profili neo, w tym roku wprowadzamy do oferty nowy system profili aluminiowych i rozpoczynamy naszą nową historię w zupełnie nowym segmencie.
Znów nie rozpoznał jej, choć widział wszystkich wokół. Nie przewidział, że połączy ich nić losu, a ona zakochana w wietrze wrzosowych pól do tej melodii tuli się do snu. I spotkali się zupełnie nie przypadkiem. On zapytał ją o jakąś błahą sprawę, ukradkiem zerkając w zieleń jej oczu, chcąc wyczytać z nich to, co do niej poczuł. I prawdą okazało się, prawie tak piękny jego sen. Tak długo wahał się, w końcu odszedł, nie wiedząc, że ona
Gratulujemy wszystkim laureatom. Dziękujemy serdecznie, wszystkiego najlepszego.